Jestem w miejscu, od którego zaczyna się najdłuższa prosta droga w całej Australii. I ma ona sto czterdzieści sześć przecinek sześć kilometra. No słuchajcie, jest to długa, najdłuższa prosta droga w całym, na całym świecie. Bo pierwsza jest chyba w Chinach i ma ona może z pięć kilometrów więcej. Powiem wam tak, tam jest mój skuter. Zaraz wszystkie rzeczy wrzucam tam gdzieś w krzaki i normalnie robimy przyspieszenie i prędkość maksymalna. Tutaj słuchajcie, tutaj nic nie jeździ. Zobaczcie. Tam nic nie ma, tam nic nie ma. Tu się normalnie można o tak położyć, bo tu nic nie jeździ. Dlatego mogę sobie tutaj pozwolić na takie wybryki. Tutaj wrzuciłem swoje graty i nikt nie będzie widział. Zabunkrowane. Zobaczcie. Widać cokolwiek? Nie widać. Więc jak będzie leżeć przez pięć dziesięć minut, nic się nie stanie. To tylko szybkie testy i wracam. Dobra, ruszam! Przejechałem już te sto pięćdziesiąt kilometrów tą najdłuższą prostą drogą w Australii i powiem wam, że jestem trochę rozczarowany. Ale nie drogą, a tym, jaką prędkość osiągnął. Kurde, ale się wystraszyłem. Patrzcie, chyba... Idź mi stąd. Poszedł mi stąd. Kurwa, straszy mnie. Po chleb przyleciał. Ja dostaniesz, a nie chleb. Idź.
Co to jest? Co to jest? On się tutaj na chleb czai cały czas. Obserwuje. I podlatuje coraz bliżej. Dobra. Bo nie skończyłem to, co mówi. Poszedł mi stąd? No coraz bliżej. Pod... I kurwa drugi jeszcze nie wytrzymam. Nie ma już, kurwa. Chowam. Musiałem odejść dalej, bo ten ptak nie dawał mi spokoju. Tutaj, uwierzcie, nawet ptaki potrafią być niebezpieczne. I wcale nie żartuję. Wracając do tematu. Rozczarowałem się trochę prędkością motocykla, bo osiągnąłem sto dwadzieścia, a nieraz mi się zdarzyło z całym załadunkiem jechać około stu trzydziestu. Więc liczyłem na sto czterdzieści na pusto. No nie jest dobrze. Przejechałem dosłownie kawałek od stacji. Jest płaski, ładny asfalt, a ja czuję, że jadę po jakichś wybojach. I teraz widzę, że tutaj normalnie jest jajko. Nie wiem, czy tu widać, jak odstaje. Tu dosłownie odstaje. I to nie jest, że tylko w jednym miejscu się takie jajko zrobiło. Ja już widzę, że tam z tyłu wyczuwam, jest kolejne. Powiem wam, no trochę strach, bo tutaj nic nie ma. Asfalt jest tak nagrzany, że jak dotykam ręką, to można się poparzyć. Zresztą widać po tej oponie nawet. Tu dosłownie normalnie, tu jest jajko. Tu jest kolejne jajko. Cholera. Ja mam jeszcze z czterysta kilometrów do miasteczka takiego Esperanza. Tutaj ta opona była nowa. Zobaczcie, tu już, tu już prawie bieżnika zaraz nie będzie. Ona już jest do wymiany i tutaj jest popękana cała. Obie opony mam do wymiany. I teraz znajduję się na takim pustkowiu i, i nic dosłownie nie ma. No i teraz trochę się martwię, bo no mam jeszcze kawał drogi. A ta opona mi może w każdym, w każdej chwili dosłownie wystrzelić. Ta przednia. Ona już jest śmietnik. No i ten asfalt, on jest tak nagrzany, że ta opona cały czas zostaje po tyłku. Jestem w kiepskiej sytuacji. Przejechałem dosłownie pięć kilometrów i zjechałem na pierwszy lepszy taki zajazd. Tutaj jest ławka, jakieś śmietniki. Też pewnie ludzie będą tutaj się zatrzymywali na trasie. Powiem tak, nie przejadę więcej. Asfalt jest nagrzany, opona jest nagrzana, dosłownie kilka kilometrów więcej i mi to wystrzeli. Jest godzina piętnasta i dalej nie pojadę. Muszę rozbić namiot, zostać tutaj na jedną noc, a rano wraz ze świtem ruszę w drogę. Jak asfalt się przez noc schłodzi trochę i opona będzie trochę też chłodniejsza, wtedy mogę ruszyć. Powoli oczywiście, sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę, no ale do najbliższego miasteczka jest półtorej godziny drogi. Z tą oponą dwie godziny.
Dzisiaj sto procent bym nie, nie dojechał tam. Nie ma nawet takiej opcji. Ale jutro rano jakaś nadzieja jest, taka malutka, ale jest. No nie mam innej opcji. Tak rozejrzałem się tutaj, co jest dookoła i nic nie ma, powiem wam, oprócz tych drzew. Chciałem rozbić namiot pod jednym i powiem wam, zaraz mrówki mnie całe obsiadły i to takie wielkie mrówki, nie jakieś malutkie. Więc <laughs> kolejnym wyzwaniem jest znaleźć miejsce, gdzie mogę rozłożyć namiot. Teraz powoli zaczyna do mnie docierać, dlaczego to był głupi pomysł jechać taką długą drogę skuterem. I już samo to, że ludzie reagowali na mnie trochę dziwnie, widząc mnie na trasie. Każdy jakiś pick-up, S U V, rozumiecie, auto terenowe i mój skuter obok na stacji. I ludzie podchodzą i się pytają, wow, gdzie ja jadę? Jaką prędkość to osiągnie? A ja mówię, co oni się dziwią? No jaką by nie osiągnęło, to przecież dojechać się dojedzie. No ale teraz jednak widzę, że dużo czynników ma znaczenie. No i właśnie do mnie też dociera, że przecież jak jadę cały czas tą trasą, to mijałem pełno opon. Takich dosłownie, że wystrzelona gdzieś na poboczu leży taka sparciała. No i teraz już wiem dlaczego. Przecież jak ten, ten, ten asfalt osiąga temperaturę z pięćdziesiąt stopni w tym słońcu. No i opona cały czas się toczy, nagrzewa. To byłby mądry pomysł jechać takim skuterem w taką długą trasę. Ale jakbym miał ze sobą dwie opony w plecaku i narzędzia, to wtedy czułbym się bezpieczniej niż z tym paliwem na, na tyle skutera. Bo tak naprawdę jeszcze mi się nie, nie przydało. Bo co sto dwieście kilometrów jest jakaś stacja. Oczywiście dla jasności, nie mam tutaj ani zasięgu, ani internetu. Po prostu wylądowałem pośrodku niczego. A ten znak, uważać, kiedy mokra nawierzchnia, dla mnie nie musi być nawet mokra, bo i tak mogę wpaść w takie turbulencje i poślizg. Bardzo tu cicho i spokojnie. Aż tak dziwnie wam powiem. Ale jest ładnie. Tylko dlaczego wylądowałem tutaj sam? To jeszcze nie są duże pająki. Jak na Polskę to może i duże. Ale jak na Australię to małe. Tylko ciężarówki tu jeżdżą. No i raz na jakiś czas osobówka przejedzie. Chodzę tutaj dookoła, żeby zbadać teren, czego można się spodziewać. I rozglądam się, czy nie ma jakichś węży. Właśnie ktoś podjechał kamperem i nie jestem już sam. Rozmawiałem z tym panem, który podjechał.
Tą przyczepą kempingową i okazało się, że jest inżynierem. I powiedział mi tako, że prawdopodobnie te guzy pojawiły się, ponieważ, no jak mówiłem, asfalt jest gorący, opona jest nagrzana, no i przez hamowanie przednim hamulcem. No ja hamuję dwoma, przednim i tylnym naraz. No ale wiadomo, że większy nacisk jest na przednią oponę podczas hamowania, ponieważ przedni hamulec jest silniejszy. No i może mieć rację, może dlatego. Powiedziałem mu, jak wygląda sytuacja, że chcę jechać do następnego miasteczka. Okazało się, że jest to sto dziewięćdziesiąt kilometrów, bo sprawdzili na takiej mapie fizycznej, bo tutaj nie ma zasięgu. Ale słuchajcie, ta opona już wygląda trochę lepiej. Dosłownie minęła godzina, ochłodziła się i te gule takie zeszły. Ja czuję nierówności, jak przejadę tak, tak dłonią po oponie. Czuję, że są, ale to już nie jest takie, jak było dosłownie godzinę, dwie temu. Więc jest trochę lepiej. Powiedziałem mu, jaki mam plan, poczekać do ranka i wyjechać, jak asfalt będzie chłodniejszy. Zrobić z dwieście kilometrów, zatrzymać się, niech znowu opona trochę ostygnie, pojechać dalej. No i facet powiedział mi, że no w sumie nie mam wyjścia, że to najrozsądniejsza opcja, bo drugą opcją jest wrócić się do Baladonii, czyli miasteczka położonego pięćdziesiąt kilometrów na wschód, czyli musiałbym wracać. No i tam, tam no mógłbym wezwać jakąś pomoc i czekać na taką oponę i mogłoby to trwać tydzień. A ja nie mam tygodnia, żeby siedzieć w jednym miejscu pod namiotem przy jakiejś stacji. No z drugiej strony, jeśli pojadę na zachód w kierunku, w którym zmierzam i okaże się, że coś się stanie z tym skuterem, ta opona wystrzeli czy cokolwiek, to jestem uziemiony. Wezwanie pomocy to raz, że jest ciężko, bo tutaj nie ma zasięgu, więc mógłbym prosić kogoś, kto przejeżdża, może w jakiś sposób, może jakiś, nie wiem, telefon satelitarny albo e, no nie wiem, jakiś internet, ten od Muska, Starlink. Po, po prostu dałoby się jakoś wezwać pomoc, gdybym utknął, ale nie zabrałbym ze sobą skutera. On by musiał zostać gdzieś tutaj w krzakach. A jeśli bym wrócił po trzech, czterech dniach po niego, już by go tam nie było. A wezwanie takiej pomocy? To ceny zaczynają się od tysiąca dolarów. Słuchajcie, ja za ten skuter dałem trzy tysiące dolarów i sprzedam go może za dwa tysiące w Perth. Więc tysiąc dolarów doliczyć to jest kupa siana. I z takim zachodem słońca w tle, proszę zobaczyć, tutaj moja miejscowa. Namiot i skuter na straży, żeby mnie chronił przed dziką zwierzyną.
Pakuję manelę. Opona wygląda już trochę lepiej, jak to wyglądało wczoraj, ale i tak będę musiał jechać powoli, maks osiemdziesiąt, tak myślę. No i przejadę pierwsze pięćdziesiąt kilometrów, zatrzymam się i sprawdzę, w jakim jest stanie. Udało się przejechać pierwsze pięćdziesiąt kilometrów i powiem tak, na razie nie pojawił mi się żaden tutaj bąbel, więc jest ok. Opona jest delikatnie ciepła, no i asfalt jak dotykam też, no nie mogę powiedzieć, że jest chłodny, ale jest taki delikatnie ciepły. Ogólnie jest godzina siódma pięćdziesiąt jeden i zrobiłem pięćdziesiąt kilometrów w pięćdziesiąt minut. Wydaje mi się, że i tak wyjechałem trochę za późno, bo słońce już jest naprawdę wysoko. Gdybym wyjechał o piątej rano, a nie o siódmej, to myślę, że byłoby dużo, dużo lepiej. Ale i tak nie jest źle. No, myślę, że jeszcze będę jechał co najmniej dwie godziny do tego miasteczka najbliższego. Jestem sto kilometrów na zachód od miejsca, w którym spędziłem ostatnią noc. I patrzę teraz na tą oponę i powiem wam, że jak na razie jest ok, wygląda bez zmian po przejechaniu kolejnych pięćdziesięciu kilometrów, także jestem pozytywnie nastawiony. Cały czas jadę siedemdziesiąt, staram się nie przekraczać prędkości i zobaczcie, słońce schowało się za chmurami. Chyba ktoś nade mną czuwa tam u góry. Dzięki. No i skuter. Pochwaliłem go, robi naprawdę dobrą robotę. I wcale nie mam go w dupie. Jesteś najlepszy.
Oh yeah.
No. Także myślę, że dzisiaj na pewno, nie zakładam na pewno, ale mam nadzieję, że dotrzemy do tego najbliższego miasteczka. Zostało już niewiele, może siedemdziesiąt kilometrów. No i chciałbym jechać dalej, do Esperanzy.
Dojechałem do tego miasteczka. Norseman, tak się nazywa. No i dotarłem do tego miasteczka. Było to dosłownie sto sześćdziesiąt kilometrów. Także opony dały radę. Powiem wam, że zrobiłem research, bo mam tutaj internet i okazało się, że są dwa zakłady wulkanizacyjne. Zadzwoniłem do pierwszego, nie zajmują się wymianą opon w motocyklach, a drugi powiedział, że może takie opony mieć do tego motoru, ale nie dzisiaj, jutro najszybciej. Więc umówiłem się z gościem, że jadę zaraz do niego, żeby luknął okiem, jak one wyglądają i czy muszą być wymienione od razu, czy jestem może w stanie zrobić jeszcze te dwieście kilometrów do miasteczka Esperanza i tam, tamte miasto jest dużo, dużo większe i mogliby mieć opony na miejscu. Więc jadę zaraz do niego i ustalimy, czy mogę jeszcze przejechać kolejne kilometry. A jeśli nie, to po prostu zostaję tutaj na noc, poczekam, aż mi jutro to ogarną i wtedy na spokojnie, już ze spokojną głową, bez zmartwień, że może mi wystrzelić, po prostu pojadę dalej. No i właśnie jestem po wizycie w tym warsztacie wulkanizacyjnym. Powiedzieli mi, że nie mają takich opon na miejscu, a nawet gdyby zamówili, to i tak nie mają narzędzi, żeby wymienić. Więc najlepszą opcją jest jechać do Esperanza. Ale słuchajcie, jest godzina dwunasta i słońce jest w zenicie. I ten asfalt jest cholernie gorący. A mam dwieście kilometrów do przejechania. Facet powiedział mi, że tutaj jest motel. No i jest. I podobno tylko pięćdziesiąt dolarów za noc. Więc najlepszym rozwiązaniem będzie, jak po prostu tutaj zostanę do świtu, a jutro rano wraz ze wschodem słońca, powiedzmy o piątej, szóstej rano, wyruszę w stronę Esperanzy i zrobię te dwieście kilometrów, kiedy asfalt będzie chłodny i opona także. W takim miejscu zostawiam skuter, jestem na tyle motelu. Opona się tutaj nie nagrzeje, bo jest w cieniu, no i tutaj tą bramę zamykają o dwudziestej pierwszej, także luz. Ale jaki mam pokój, to jest normalnie hit, zaraz wam pokażę. Pokażę wam, jak wygląda ten motel. Wow. Yeah, all good. Tutaj schodami do góry. Jeszcze tylko przejść przez taki hall i zaraz wam numer dwadzieścia. Dobra. Wchodzimy do tej komnaty.
Zobaczcie to. To jest mój pokój. Słownie okna to tutaj nie ma, bo nie można tego nazwać oknem. Takie łóżko. No i lodówka. I nawet działa. Szybka przypinka. Dobra. No i jeszcze taki widok tutaj jest. Tu już jest czerwona ziemia. Tereny pustynne. I zobaczcie, prysznice. Prysznic jest wspólny dla innych tutaj mieszkańców. I wygląda on tak. Powiem wam, ja księżniczką nie jestem. I do każdych warunków się dostosuję. A to nie są złe warunki. Są takie, no, dwie gwiazdki na pięć. Czyli akceptowalne. Normalnie dzisiaj bym nie brał żadnego hostelu. Spałbym trzecią noc w namiocie. No ale jest godzina dwunasta. Co ja mam rozłożyć namiot o godzinie dwunastej? Przez cały dzień mi się nagrzeje. Co ja będę robił w ogóle? Nie mogę jechać dalej. A jestem w ładnym miasteczku, więc po prostu rzucam wszystkie graty, wezmę sobie zimny prysznic i idę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Dlaczego nie skorzystać, póki jestem tutaj uziemiony na jedną noc.
난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장난 같아.
다정한 밤 공기가 적당한 벌 바랬던 날에 다른 음악이 돼.
Czysty i pachnący i popsikałem się perfumem za dwadzieścia dolarów. Beckham wjechał. I teraz mogę iść na dół i spróbować bajery do recepcjonistki, bo jest fajna młoda dziewczyna.
콜라다보다 달달한 그 맛.
No to połaziłem po miasteczku. Powiem wam, że nic tutaj nie ma. Jest tu jeden supermarket, dwie stacje benzynowe, jedna restauracja i jedna szkoła. Nic poza tym. Jestem dosłownie w centrum miasteczka. Jedyne, co tutaj przykuło moją uwagę, to ta żółta Toyota. Miasteczko, w którym wylądowałem, nosi nazwę Norseman i powstało w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku po odkryciu złota przez jednego z poszukiwaczy, Lorenza. Nadał on nazwę temu miasteczku na cześć swojego konia, Norseman, bo taką nosił nazwę jego nordycki koń. A sam poszukiwacz złota był Australijczykiem, także nie wiem, skąd zamiłowanie do krajów nordyckich. Legenda głosi, że koń, kopiąc w ziemi, odkrył żyłę złota, co doprowadziło do powstania osady górniczej.
I na jego cześć znajduje się tutaj pomnik w samym centrum miasteczka. Jest tutaj też basen dostępny dla wszystkich mieszkańców totalnie za darmo. Teraz tylko wejść.
Convenience. Right to Drive will get you back on the road in no time with a like-for-like replacement vehicle. Doesn't matter if it's a work van or ute, straight to your door at no cost to you. So Right to Drive today.
O, potrzebowałem tego. Normalnie od, od razu się człowiek czuje dużo lepiej. Ło. Godzina dziewiętnasta i to miasteczko jest zupełnie wymarłe. Nikogo tutaj nie ma. Zobaczcie, mogę sobie iść środkiem centrum, jeśli można to tak w ogóle nazwać. A jeśli chodzi o ceny, no słuchajcie, jestem prawie na pustkowiu. No i w tym sklepie, w supermarkecie I G A, ceny są droższe niż w takim Sydney w supermarkecie, jakimkolwiek. Więc wcale to nie jest tak, że gdzieś tam na wsi, daleko od cywilizacji będzie taniej. Nie. I z takim pięknym zachodem w tle żegnam się z wami, mordeczki, i zapraszam do oglądania następnego odcinka, bo jutro wyjeżdżam w stronę Esperance i mam nadzieję, że przejadę te dwieście kilometrów. A czy się uda? Zobaczycie w kolejnym odcinku, także zapraszam.